Witam serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj się nauczymy dwóch ciekawych zwrotów z języka codziennego. Mianowicie w dzisiejszym świecie jesteśmy otoczeni różnego rodzaju sprzętem elektronicznym. Drukarki, komputery, czy nawet lodówki, telewizory i tak dalej. I czasami one nie działają prawidłowo. Działają, ale nie do końca. Więc po polsku chyba w języku codziennym powiedzielibyśmy, że coś nawala, tak? To nie, że jest zepsute, tylko coś nawala. I teraz mamy dwa ciekawe zwroty. On the fritz, bardziej amerykański, oraz on the blink, brytyjski, ale też używany w amerykańskim. Zapraszam przed ekran. No dobrze, moi drodzy, czyli jeszcze raz on the fritz, American English, coś nawala, nie działa prawidłowo, równa się on the blink w brytyjskim, ale również w amerykańskim. Jeżeli chcemy użyć jakiejś kolokacji z czasownikiem, że nawaliło na przykład w czasie przeszłym, to będziemy używać go razem z czasownikiem go, czyli go on the fritz, czy też go on the blink. No ale tak jak mówię, są to zwroty dość nieformalne. U nas też nawala, no to nie jest jakiś zwrot formalny. Więc jakbyśmy chcieli to powiedzieć inaczej, opisowo, to możemy powiedzieć, że coś is not working, tak, w danym momencie, czyli czas ciągły, properly, czy też correctly, czyli prawidłowo lub poprawnie. No i przykłady: my computer's on the blink again, tak? Czyli mój komputer znowu nawala. Czyli jeszcze raz, on działa, tylko coś nie gra. Czy też telewizor, my TV is on the fritz. A teraz lodówka nawala od czasu do czasu, every now and then. Kiedyś wam proponowałem ten zwrot, bardzo fajny, zamiast sometimes, every now and then. The fridge is on the fritz every now and then. No i teraz przykład właśnie z kolokacją, że go on the blink, tak, iść na ten blink. No i w present perfect, no bo mamy skutek. One of the printers has gone on the blink again, tak? Czyli znowu nawala któraś z drukarek. No i mamy piękny present perfect, has gone, tak? Czyli ten go użyty w trzeciej formie, bo mamy present perfect. Drukarka jedna z wielu, czyli trzecia osoba, czyli has operator. A teraz powiemy, że moja lodówka cały czas nawala, tak? Jeżeli cały czas coś się dzieje, używamy zwrotu keep plus ing. Dlatego nasz zwrot go będzie z ingiem. Ten ing jest uzależniony od tego keep, tak? Keep plus ing, cały czas się coś dzieje. My refrigerator, po amerykańsku lodówka, keeps going on the blink. Czyli moja lodówka cały czas nawala, cały czas się psuje.
No to czas na przykłady od native speakerów. Jesteśmy tutaj na jachcie. Pani zadzwoniła do obsługi, bo mówi, że nie ma internetu. No i przyszła pani z obsługi i przeprasza, mówiąc: Oh, I'm sorry, Miss Blacklock, but the system's on the fritz, tak? Nie ma internetu, no bo coś nawaliło.
Hello?
You bust?
Yeah, I can't get any internet connection.
Oh, I'm so sorry, Miss Blacklock, but the system's on the fritz. The techs are.
I jeszcze raz.
Hello?
You bust?
Yeah, I can't get any internet connection.
Oh, I'm so sorry, Miss Blacklock, but the system's on the fritz. The techs are looking into it.
I kolejny przykład. Pan mówi, że kiedyś pracowali w jakimś tam biurze. They had an antique Mac, tak? Czyli mieli starego Maca, starego trupa, w sensie komputer, and a printer that often didn't work, tak? Czyli mieli też drukarkę, która często nie działała. Posłuchajmy.
They had a lot of books, had an antique Mac, and a printer that often didn't work. It barely
It barely worked, czyli działała, ale barely, ledwo.
worked. It was on the fritz that day.
It was on the fritz that day. I tamtego dnia była właśnie on the fritz, czyli nawalała. I jeszcze raz.
They had a lot of books, had an antique Mac, and a printer that often didn't work. It barely worked. It was on the fritz that day.
I kolejny przykład. Then you have to stand in a long line, tak? Musisz stać w długiej kolejce. Amerykańska kolejka. Brytyjczycy mówią queue. With hundreds of angry people, tak? Czyli źli, zezłoszczeni ludzie. Sweating people, dosłownie pocący się ludzie. My powiemy spoceni ludzie.
Then you have to stand in a long line with hundreds of angry people, sweaty people, with the air conditioning on the fritz.
With air conditioning on the fritz, tak? Czyli dlaczego się ludzie pocą? No bo jest bardzo gorąco, a klimatyzacja jaka jest? On the fritz, czyli nawala. I jeszcze raz.
Then you have to stand in a long line with hundreds of angry people, sweaty people, with the air conditioning on the fritz.
I kolejny przykład, filmik o tragediach w Trójkącie Bermudzkim.
Ancient sailors navigated by the
Ancient sailors, tak? Czyli kiedyś tam żeglarze navigated by the stars, tak? Czyli nawigowali według gwiazd, posługiwali się gwiazdami.
stars, then the compass.
Then the compass, potem używali kompasu.
And today we have GPS equipment.
A dziś we have GPS equipment, tak? Mamy sprzęt GPS.
But in the Bermuda Triangle, ships and planes have reported their compasses going on the fritz.
No ale dzisiaj co się dzieje? Ships and planes, tak? Czyli statki i samoloty zgłaszają, że ich kompas going on the fritz, nawala. I całość?
Ancient sailors navigated by the stars, then the compass. And today we have GPS equipment. But in the Bermuda Triangle, ships and planes have reported their compasses going on the fritz.
I jeszcze raz.
Ancient sailors navigated by the stars, then the compass. And today we have GPS equipment. But in the Bermuda Triangle, ships and planes have reported their compasses going on the fritz.
I kolejny przykład. Tutaj pan opowiada o gwiazdach, które cały czas świecą i tu były monitorowane. I jednak okazuje się, że nagle jest spadek w jasności gwiazdy. Nie wiadomo dlaczego. I potem to wszystko się powtórzyło. No i pan mówi, że w sumie nie wiadomo dlaczego gwiazda nagle nie świeci. No i sobie zażartował, że po prostu nawala, że nie ma innego terminu jak other than went on the blink, że gwiazda nawaliła. I suppose, taki właśnie żarcik i ludzie się zaśmieją. Posłuchajmy.
Stars don't do this.
Stars don't do this, czyli tak się nie dzieje. Gwiazdy tego nie robią, żeby nagle nie świeciły.
At this point, it was noticed by our volunteers who started wondering about it.
Czyli ludzie zaczęli się zastanawiać, who started wondering about it, dlaczego tak się dzieje.
And then they really started wondering about it a year later when it did this.
No i rok później znowu się to powtórzyło.
I don't even have a technical term
I don't even have, nawet nie mam technical term, tak, technicznej nazwy, terminu na to, co się stało.
for this other than went on the blink, I suppose.
I jeszcze raz.
Stars don't do this. At this point, it was noticed by our volunteers who started wondering about it, and then they really started wondering about it a year later when it did this. I don't even have a technical term for this other than went on the blink, I suppose.
I kolejny przykład. Pan za chwilę przekaże kartkę wydrukowaną, ale wydruk nie wygląda ładnie i mówi, no nie wydrukowało się ładnie, pięknie w present perfect. I'm sorry, it hasn't printed out, tak, że się nie wydrukowało. Piękny present perfect. Very well, zbyt dobrze. A dlaczego? Our printers on the blink, bo nasza drukarka nawala. Posłuchajmy.
I'm sorry it hasn't printed out very well, our printer's on the blink.
I jeszcze raz.
I'm sorry it hasn't printed out very well, our printer's on the blink.
I ostatni przykład, pani tutaj czyta jakąś książkę, w której jest powiedziane, że wszyscy byli hojni except for the woman at number 17, tak? Czyli wszyscy byli hojni z wyjątkiem kobiety pod numerem 17. But I think her hearing aid, tak? Pomoc do słuchania. To jest, słuchajcie, aparat słuchowy was on the blink, ale jej aparat słuchowy coś nawalał. Posłuchajmy.
Everyone's been really rather generous, except for the woman at number 17. But I think her hearing aid was on the blink. She kept putting her fingers in.
No i znowu mamy keep plus ing, czyli cały czas ktoś coś robi. Czas przeszły. She kept putting her fingers in her ears, tak? Czyli cały czas wkładała ręce w swoje uszy. I całość?
Everyone's been really rather generous, except for the woman at number 17. But I think her hearing aid was on the blink. She kept putting her fingers in her ears.
Dzięki, trzymajcie się.